To kurczaczek, tak? Kic, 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 kic. A jak piesek? Jak piesek robi? Jak szczeka piesek? Jak szczeka piesek? To kurka robi koko. Kurka robi koko. A pieski jak robią? Kurka robi koko. A kotek? Jak kotek robi? IZa, jak kotek robi? Jak kotek robi? Miau! Miau! I, a krówka? A tu zobacz, jaka książeczka. Nie, to nie. A zaraz zobaczymy jakąś inną. Może taka o kotku? Zobacz. Fajna? Zobacz. Niedobrze mama trzyma książkę. Jej. Izunia, a może tutaj zobacz, tygrysek jest. Jest tygrysek? Proszę. Co ty tu masz? Już pani jest śpiąca? Izunia? IZa, a gdzie krówka? Izunia, zobacz, gdzie jest krówka. Gdzie, gdzie jest krówka? Znów mama przewróciła. Tu jest kotek. Jeszcze. Au, au, au robi. Tak. Pa, pa, pa.
Ba, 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 ba.